Czego nie lubisz w życiu robić?
Czego nie lubię w życiu robić? Nie lubię kłamać. Nie lubię tego, że jestem leniwy <laughs> bardzo często, więc...
Nie, sprzątać.
O, to jest dobre. Sprzątać.
Czego nie lubię robić? Muszę wykonywać wszystko, no ale czego nie lubię? Przy garach stać.
Dlaczego?
Bo jest gorąco. Gorąco, a ja jestem nadciśnieniowcem i mi ciepło przeszkadza.
A czego pani nie lubi robić w życiu?
Kłócić się z mężem. Tylko tego.
Dalej.
No spadaj, ty odpowiadaj.
Nie mam pojęcia.
Coś się ciekawego wydarzyło w ostatnim roku?
Próbuję wskrzesić scenę na amfiteatrze.
A czego nie lubicie robić w życiu?
Wstawać wcześnie rano.
Tak, zdecydowanie.
Czegoś jeszcze?
Do szkoły. Jak są na wcześnie i sprawdziane i w ogóle. Nie, szkoła jest zła.
Niczym się nie mam czym pochwalić.
Czemu się chciał pochwalić? Jestem czarodziejem i nauczyłem się ostatnio znikać. Na razie.
No, dużo jest takich rzeczy, ale nie mogę mówić tutaj na antenie. No naprawdę, no nie mogę. Wstydzę się bardzo tego.
Mogę pochwalić rodziną, dziećmi.
A co jest takiego wyjątkowego w nich?
W dzieciach? To, że się wszyscy kochają, że się kochamy, że są w miarę zdrowe, że dbają o rodziców, że wnuki są wychowywane tak, jakbym sobie życzyła ja.
Czym chciałabym się pochwalić? Wam pochwalić moimi dziećmi. Poza tym, że urodziłam synka, to nic takiego szczególnego.
Chcecie kogoś pozdrowić?
No pewnie. Muszę pomyśleć.
To najszybciej.
Nie, no nie wiem, ja jego mogę pozdrowić.
A ja pozdrawiam jego i dziewczynę Gosię.
No, moją mamę, bo jest bardzo fajna.
No ja też.
Jej mamę, bo jego mamę znaczy, bo też jest bardzo fajna. I znajomych.
Wszystkich znajomych, no rodzinę.
Moją całą rodzinę, mojego męża, który aktualnie jest w szpitalu. No i mam w tej chwili rodzinę z Gdyni, znaczy się córkę z rodziną w domu u mnie. Ja mieszkam na wiosce w Moszczance. I proszę Państwa, chciałabym tą rodzinę pozdrowić, rodzinę z Ostrowa, syna z synową i swoją rodziną. No i jeszcze mam córkę, obok mnie mieszka też taka córka, Ania z rodziną. Proszę Państwa, i co jeszcze życzę? Radości, uśmiechu i miłości. Tego nam potrzeba.
Ale to nic, ja dziękuję. Jadę.
No,
Nie, dziękuję.